Arquel, można się z tobą umówić na jakieś ruchanie, czy odpada?
Uwielbiam tą bezpośredniość. Zgrywał to mój chłopak.
Co? Ty kurwa człowieku z chujem się na rozumu pozamieniałeś.
O, ale mi teraz penis urósł, o stary. Bydlak w kiarze. Jak dobrze. Muszę chyba rozporek rozpiąć. Tutaj pół czatu jebie. Ale gdzie Smite? Kurwa, zgrywu trollu!